To, co mam, zawdzięczamy tylko i wyłącznie swojej pracy. E, Widujemy się bardzo rzadko, bardzo dużo pracujemy, mijamy się, ale dzięki temu jesteśmy dzisiaj tutaj, gdzie jesteśmy. To jest tylko i wyłącznie sukces mojego męża i mnie. Ja nie mówię przede wszystkim, że mam dużo pieniędzy, dużo pieniędzy. Ja jeżdżę bardzo dobrym samochodem, mam piękny dom, kupiłam teraz mieszkanie, żyjemy na bardzo fajnym poziomie, ale sami na to pracujemy. To, co ludzie o nas myślą, mamy to gdzieś. Zresztą sami wiemy, co gdzieś pisze. Ważne, żeby pamiętać, skąd się pochodzi. Ja nie mam amnezji pochodzenia. Ja pochodzę, nie chcę powiedzieć z biednego domu, ale z domu, w którym naprawdę czasem nie było na prąd czy na jedzenie. Więc status, który mam dziś, nie odkręcił mnie, po prostu jestem tym samym człowiekiem, którym byłam wtedy. Stąd może ta pomoc dla biednych i, i dla osób, które nie mają. Ja nie mam marzeń przede wszystkim. Ja mam cele, które realizuję. Marzenia według mnie to są takie rzeczy, o których się marzy i które są gdzieś na tyle daleko, że niekoniecznie uda nam się je zrealizować. Ja wiem, że kiedyś i tak wszystko zrealizuję, o czym marzę, więc marzę tylko o tym, może żeby cała nasza rodzina była zdrowa, bo do końca na to nie mam wpływu, a cele zorganizuję sobie sama.
Pojawiła się taka informacja na Pudelu, że masz długi i czy ty mogłabyś się odnieść i też odnieść do tych oskarżeń byłego wspólnika?
Przede wszystkim ten człowiek nigdy nie był naszym wspólnikiem, był y, pracownikiem. Y, Jest to osoba, która y, wyłudza, jak się okazuje, pieniądze. Sami widzimy, w jaki sposób. Natomiast nie będę tego komentować, bo od tego jest sąd i prokuratura, która niedługo się z tym panem skontaktuje. Jedyne, co mogę powiedzieć, tak w mojej prywatnej ocenie, to powiem tak. Jeżeli ja bym miała długi, albo ktoś by miał długi u mnie, to co, co się idzie robi? Idzie się na policję, idzie się do prokuratury, idzie się do sądu. Ten pan poszedł do Pudelka. Więc o czym my rozmawiamy? Pudelek ma mu zorganizować te pieniądze? <laughs> Jeżeli tak, no to chodźmy wszyscy do Pudelka. No, ja poszłam do sądu, do, pro, do policji i do prokuratury. Ten pan poszedł do, do Pudelka, więc nie mnie oceniać, oceni to sąd.